Witam serdecznie, dziś pokażę prosty przepis na obiad jednogarnkowy, a mianowicie zrobimy ćwiartki z kurczaka pieczone z jarzynami. Zamiast ćwiartek możesz wykorzystać udka, ewentualnie podudzia. Ponadto potrzebujemy 6 średnich marchewek, po 2-3 ziemniaki na osobę, 300 g mrożonego groszku, 2 ewentualnie 3 cebule, czosnek w ząbkach, troszkę tłuszczu, ja wykorzystam masło klarowane, sól, pieprz oraz ulubioną przyprawę do kurczaka. W pierwszej kolejności mięso oczywiście myjemy i osuszamy. Przepis jest banalnie prosty, a zarazem bardzo smaczny. Sam raz na większą imprezę. Nie sztuka zrobić czegoś większą ilość. Nikt się tego nie chce chycić. Tutaj Ci gwarantuję, że wszystkim posmakuje. Kurczaka solimy i nacieramy przyprawą. Ja użyję standardowej do złocistego kurczaka. Jeśli nie używasz gotowych mieszanek, możesz wykorzystać swoje ulubione. Paprykę słodką, paprykę ostrą, pieprz, czosnek. Do przepisu będziemy potrzebować duży gąsior, ewentualnie dużą brytwanę. Jeżeli nie masz pokrywki, możesz przykryć wszystko folią aluminiową. Mięso na razie odstawiamy, zajmiemy się warzywami. Ziemniaki kroimy na kawałki, mniej więcej takiej samej wielkości. Ilość wedle upodobań, średnio 2-3 na osobę. Oczywiście możesz zrobić mniejszą ilość. Ja akurat robię dla 6 osób, także musi być na bogato. Jak się ktoś nie naje mięsem, to musi się zapchać ziemniakiem. Marchewkę również kroimy w równe, niezbyt małe kawałki. Cebulę kroimy na większe kawałki, możemy w ćwiartki. Czosnek zostawiamy w całości. Groszek dodajemy bezpośrednio mrożony, jak na minie pół godziny pieczenia. Bierzemy dużą brytwanę, na dno wykładamy ziemniaki oraz marchewkę.
Coś w tym stylu. Kolejno wykładamy kurczaka, ćwiartki, udka czy podudzia. Mi to weszło na styk. Jak jeszcze mamy miejsce, to wciskamy cebulę i czosnek. Jeszcze się musi zrobić miejsce na groszek, ale to po chwili powinno się wszystko troszkę zredukować. No nie da się ukryć, że jest na bogato. Można zrobić, tak jak mówiłem wcześniej, w dużej gąsiarce, przy czym one się długo nagrzewają, także proponuję wykorzystać brytwanę. Będzie o wiele szybciej. Ja to zrobię na patencie, z tego względu, że mam drugą taką samą brytwanę i przykryję ją z góry. Jeżeli nie masz, to przykryj folią aluminiową, przy czym musisz mieć głęboką brytwanę, tak żeby mięso nam nie wystawało powyżej, tak jak w moim przypadku. Na mięso wykładamy odrobinę masła, ewentualnie innego tłuszczu. Teraz najważniejsza sprawa, czyli pieczenie. Kurczaka przykrywamy, wstawiamy do piekarnika nagrzanego do temperatury 200 stopni na pół godziny. Po tym czasie wyjmujemy, dosypujemy zielony groszek, przykrywamy, zmniejszamy temperaturę na 160 i pieczemy godzinę. Po tym czasie odkrywamy, podnosimy temperaturę na jakieś 180 do 190 stopni i podpiekamy jeszcze pół godziny. Tak więc w pierwszej fazie kurczak wędruje w temperaturę 200 stopni na pół godziny. Groszek oczywiście jest opcjonalny. Jeżeli nie masz, nie lubisz, ewentualnie ci się nie zmieści, to możesz pominąć. Pół godziny minęło, wyjmujemy brytwanę. Temperaturę w piekarniku zmniejszamy na 160 stopni. Tak jak mówiłem, u mnie jest na bogato. Dokładamy groszek w miarę możliwości, ile mamy miejsca.
Najlepiej na środku, żeby nam się nie wysypało. Przykrywamy z powrotem i wstawiamy do piekarnika już z temperaturą 160 stopni na godzinę. Godzina minęła, odkryjemy teraz mięso. Podnosimy temperaturę na jakieś 180-190 stopni i podpiekamy pół godziny. No i podpiekanie dobiegło końca. Ja piekłem w temperaturze 190. Oczywiście tak samo jak wcześniej opcja góra-dół bez termoobiegu. No i wygląda zajebiście, tak samo smakuje. Jeśli się oczywiście przepis spodobał, to zachęcam do zrobienia. Pozdrawiam i życzę smacznego.